Audioteka Apologetyczna przedstawia Ksiądz Feliks Cozel O prawdziwości religii katolickiej. Część siódma. Przystępuję do trzeciego, najważniejszego objawu życia prawdziwie katolickiego. To jest, że katolik prawdziwy musi nie tylko znać zasady i przepisy nauki Chrystusowej i Kościoła katolickiego, ma nie tylko całą duszą uznać je, ale co najważniejsze, ma w praktycznym życiu swym całym rządzić się i kierować tymi zasadami, czyli ma życie swe według tych zasad urządzić. Innymi słowy, prawdziwym chrześcijaninem katolikiem jest tylko ten, którego tak wewnętrzne duchowe usposobienie, jak i zewnętrzne życie są przejęte Duchem Chrystusowym, wedle tego, co naucza Duch Święty w liście świętego Pawła do Filipian. To w sobie czujcie, co i w Chrystusie Jezusie. Prawda ta powinna już jasno być każdemu z tego, co dotychczas w poprzednich dwóch częściach napisałem. Bo Chrystus Pan przyniósł swą naukę nie tylko na to, aby ją przyjąć i w nią wierzyć, ale aby też i wedle niej żyć, jak to Pan Jezus sam najwyraźniej przed wniebowstąpieniem do apostołów powiedział. Idąc na wszystek świat, nauczajcie wszystkie narody, nauczając ich zachowywać wszystko, comkolwiek wam przykazał. Objaśnia to Pan Jezus i porównaniem, mówiąc, że wszelkie drzewo, które nie rodzi owocu dobrego, będzie wycięte i w ogień wrzucone. Nie każdy, który mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, ale ten, który czyni wolę Ojca mego, który jest w niebiesiech. Za Chrystusem naukę tę dają nam i apostołowie Jego, na niezliczonych miejscach. Święty Jakub w liście swym tak naucza. Cóż za pożytek, bracia moi, gdyby kto mówił, iż ma wiarę, a uczynków nie miał. Czy go może wiara zbawić? Wiara, jeśli by nie miała uczynków, martwa jest. Z uczynków bywa usprawiedliwiony człowiek, a nie z wiary tylko. Święty Paweł tak pisze. Za wszystkich umarł Chrystus, aby którzy żyją już nie sami sobie żyli, ale temu, który za nich umarł i zmartwychwstał. I w rozdziale szóstym tak naucza. Napominamy, abyście nadaremnie łaski Bożej nie przyjęli, nie dając nikomu zgorszenia, aby nie było naganne posługiwanie nasze, ale we wszystkim stawmy siebie jako sługi Boże.
W cierpliwości wielkiej, w pracach, w niespaniach, w postach, w czystości, w łagodności w Duchu Świętym, w miłości nieobłudnej, w mowie prawdy. Nie ciągnijcie jarzma z niewiernymi, albowiem co za uczestnictwo sprawiedliwości z nieprawością, albo co za towarzystwo światłości z ciemnością, albo co za zgoda Chrystusa z Belialem, albo co za część wiernemu z niewiernym, a co za zgoda Kościołowi Bożemu z bałwanami. Wy jesteście Kościołem Boga żywego. I w rozdziale siódmym oczyszczajmy się od wszelakiej zmazy ciała i ducha, wykonując poświęcenie w bojaźni Bożej. I w rozdziale trzynastym doświadczajcie samych siebie, jeśli jesteście w wierze, samych siebie doznawajcie. Albowiem nie znacie samych siebie, że w was jest Chrystus Jezus, chyba że jeśli jesteście odrzuceni. Wedle tej nauki świętego Pawła każdy chrześcijanin, w którym nie ma Ducha Chrystusowego i który się nie rządzi Duchem Jego, jest odrzuconym. W liście do Galatów pisze tenże święty Paweł w rozdziale piątym. Oświadczam się każdemu człowiekowi, iż powinien jest wszystek zakon pełnić. Bo w Chrystusie Jezusie nic nie waży, tylko wiara, która przez miłość działa. Duchem chodźcie, a pożądliwości ciała nie wypełnicie. Którzy są Chrystusowi, ciało swe ukrzyżowali z namiętnościami i pożądliwościami. Jeśli żyjemy duchem, duchem i postępujmy. I do Filipian pisze tenże święty Paweł. Z bojaźnią i zadrżeniem zbawienie wasze sprawujecie, abyście byli bez przygany i szczerzy synowie Boży, bez naganienia w pośrodku narodu złego i przewrotnego, między którymi świecicie jako światła na świecie, zachowując słowa żywota na dzień Chrystusowy. I do Kolosan pisze tenże, abyście byli napełnieni znajomością woli Bożej we wszelakiej mądrości, abyście chodzili godnie, Bogu we wszystkim się podobając, w każdym uczynku dobrym owoc przynosząc i rosnąc w znajomości Bożej. Chrystus pojednał nas, aby nas wystawił świętymi, niepokalanymi i nienagannymi przed sobą. Jeśli tylko trwacie w wierze, ugruntowani i stateczni, a nieporuszeni. Chrystusa my przepowiadamy, upominając każdego człowieka i nauczając we wszelakiej mądrości, abyśmy wystawili każdego człowieka doskonałym w Chrystusie Jezusie. Przeto jeśliście współpowstali z Chrystusem, co w górze jest, szukajcie, gdzie Chrystus jest na prawicy Bożej siedzący, co w górze jest, miłujcie, nie co na ziemi. I do Tesaloniczan pisze tenże święty Paweł, albowiem ta jest wola Boża, uświęcenie wasze. I grozi tenże święty Paweł straszną karą i pomstą Bożą tym, którzy tylko z imienia są chrześcijanami, a wedle nauki Chrystusowej nie żyją.
W płomieniu ognistym odda pomstę tym, którzy Boga nie znają i którzy nie są posłuszni Ewangelii Pana naszego Jezusa Chrystusa, którzy kaźń odniosą w zatraceniu wiecznym. Ziemia, która deszcz często padający pije i rodzi ziele użyteczne, bierze błogosławieństwo od Boga, lecz która rodzi ciernie i osty, odrzucona jest i blisko przekleństwa, której koniec na spalenie. Bo jeśli by umyślnie grzeszyli po wzięciu znajomości prawdy, już nie zostaje ofiara za grzech, lecz straszliwe jakieś oczekiwanie sądu i żarliwość ognia. Straszność jest wpaść w ręce Boga żywego. I najukochańszy uczeń Pana Jezusa, święty Jan Apostoł, w pismach swoich tę samą naukę mistrza swego na bardzo wielu miejscach nam przypomina, że aby być prawdziwym uczniem Pana Jezusa, nie dość jest w Pana Jezusa wierzyć, ale trzeba boską Jego naukę zachowywać. I tak w pierwszym liście swoim, w rozdziale pierwszym pisze: Cośmy widzieli i słyszeli, wam opowiadamy, abyście wy towarzystwo mieli z nami, a towarzystwo nasze było z Ojcem i z Synem Jego, Jezusem Chrystusem. Jeśli byśmy rzekli, że towarzystwo mamy z Nim, a w ciemności chodzimy, kłamiemy i prawdy nie czynimy. I w rozdziale drugim: Przeto wiemy, iżeśmy Jezusa poznali, jeśli byśmy przykazania Jego zachowywali. Kto mówi, że Go zna, a przykazań Jego nie zachowuje, kłamcą jest i prawdy w nim nie ma. Kto mówi, że w nim mieszka, powinien jako on chodził i sam chodzić. Nie miłujcie świata ani tego, co jest na świecie. Jeśli kto miłuje świat, nie masz w nim ojcowskiej miłości. I w rozdziale trzecim patrzcie, jaką miłość dał nam Ojciec, że nazwani jesteśmy synami Bożymi i jesteśmy. Wiemy, iż podobni Mu będziemy, iż Go ujrzymy, jako jest. A wszelki, który ma tę nadzieję w Nim, poświęca się, jako On święty jest. Wszelki, który w Nim mieszka, nie grzeszy, a wszelki, który grzeszy, nie widział Go ani poznał. Kto czyni grzech, z diabła jest, gdyż od początku diabeł grzeszy. Na to się okazał Syn Boży, aby zepsuł dzieła diabelskie. Wszelki, co się narodził z Boga, grzechu nie czyni, iż nasienie Jego w nim trwa. Przez to jawni są synowie Bozi i synowie diabelscy. To jest przykazanie Jego, abyśmy wierzyli w imię Syna Jego, Jezusa Chrystusa, i miłowali jeden drugiego, jako nam rozkazanie dał. A kto chowa przykazania Jego, w nim mieszka, a On w nim. A po tym znamy, iż mieszka w nas, po duchu, którego nam dał.
Jasno więc z tej nauki Pana Jezusa i apostołów Jego wynika, że nie dość jest wierzyć i nazywać się chrześcijaninem, katolikiem, ale Pan Bóg czegoś więcej od nas wymaga. To jest, abyśmy byli przejęci Duchem Chrystusowym, Duchem Chrystusowej nauki i żeby ten Duch Chrystusów działał w nas, objawiając się w życiu zgodnym z nauką Chrystusową. Czyli żebyśmy nie tylko nazywali się chrześcijanami, ale i byli chrześcijanami, naśladowcami Chrystusa. Pokazuje to jasno i sam rozum, bo wszędzie wszystkie przepisy i ustawy są na to, aby je wykonywano. I wszędzie nad wykonywaniem przepisów i ustaw czuwają, a przekroczenie ich karzą. I to nieraz bardzo ostro. Jak to na przykład wykonania pilnują przepisów i ustaw wojskowych, jak ostro wykraczających karzą. A czyż przepisy i ustawy boskie i Kościoła Świętego, powagą Bożą założonego, mniej zasługują na to, aby je nie tylko znano, ale i sumiennie wykonywano? Czyż Pan Bóg nie jest najwyższym władcą i powagą, której wszyscy jak najbardziej słuchać i jej się poddać powinni? A jednak niestety o zachowanie wszystkich innych ustaw i przepisów ludzie daleko więcej dbają, aniżeli o wykonanie ustaw, poleceń i przepisów danych nam chrześcijanom katolikom przez naszego najwyższego ustawodawcę, Jezusa Chrystusa i przez Kościół Jego Święty, o którym Chrystus Pan powiedział: Kto was słucha, ten mnie słucha, kto wami gardzi, ten mną gardzi. Kto Kościoła nie słucha, niech będzie jako poganin. Cóż wart na przykład student, który zna przepisy gramatyczne, ale według nich zadań nie wyrabia? Co wart rzemieślnik, który zna przepisy, a robotę partaczy? Co wart lekarz, który zdał egzaminy lekarskie, a leczyć nie umie? Co wart urzędnik, który się praw i przepisów nie trzyma? Podobnie, cóż wart niby katolik, który po katolicku nie żyje? Jak już powyżej wykazałem, życie prawdziwie katolickie ma się w dwóch rzeczach objawiać. To jest w przejęciu się Duchem Chrystusowym i w objawach tego Ducha w działaniu na zewnątrz przez zachowanie przykazań. Duch Pana Jezusa objawia się najbardziej w miłości Boga i bliźniego, a pod pewnym względem bardziej w miłości bliźniego niż Boga. Wedle tego, co Duch Święty powiedział, jeśli by kto rzekł, iż miłuje Boga, a brata by swego nienawidził, kłamcą jest. Albowiem kto nie miłuje brata swego, którego widzi, Boga, którego nie widzi, jak może miłować? Miłość więc bliźniego, a miłość czynna, to pierwszy i największy objaw prawdziwego chrześcijanina i Ducha Chrystusowego. Jak to znów naucza tenże święty Jan, jeśli się miłujemy obopólnie, Bóg w nas mieszka, a miłość Jego doskonała jest w nas.
I dlatego to o pierwszych chrześcijanach czytamy: mnóstwa wierzących było serce jedno i dusza jedna. O miłości bliźniego i jej objawach wiele można by jeszcze powiedzieć, lecz ta krótka wzmianka niech ci wystarczy, abyś, miły czytelniku, poznał, czyś ty jest prawdziwym uczniem Pana Jezusa, prawdziwym chrześcijaninem, z tego czyś ty przejęty duchem miłości bliźniego. Co działasz dla dobra bliźnich? Czy chętnie tam, gdzie potrzeba, umiesz być dla miłości bliźniego ofiarnym? Nie tylko słowem, ale i czynem. Mówi przysłowie, że pieniądz rządzi światem. I po wielkiej części wielka w tym prawda. Bez pieniędzy nie można budować kościołów, szpitali, szkół, domów dla sierot. Bez pieniędzy nie może nawet Ojciec Święty zarządzać całym kościołem. Bez ofiar pieniężnych nie można wydawać nawet pism dobrych, na przykład dobrej gazety, prawdziwie katolickiej. Otóż ta prawdziwa miłość bliźniego i miłość Kościoła objawia się najbardziej w tych ofiarach pieniężnych dla dobra bliźniego zrobionych. W Ameryce na przykład katolicy tamtejsi sami swoim własnym kosztem, bez żadnej pomocy ze strony państwa, budują liczne kościoły, szkoły, katolickie uniwersytety, szpitale, klasztory, zakładają pisma katolickie i tak dalej. I to wszystko dzieje się przeważnie groszem ubogiego, ciężko pracującego ludu. I rok rocznie wiele milionów na to idzie. Czyżby coś podobnego stało się u nas? Kiedy niestety na tyle milionów katolików w Galicji nie można się u nas zdobyć na założenie choćby jednej prawdziwie katolickiej gazety codziennej. O pierwszych chrześcijanach czytamy w dziejach apostolskich, że żaden z nich to, co miał, swoim nazywał, ale było im wszystko wspólne. I nasz ludek biedny, przejęty duchem Chrystusowym, chętnie i bardzo chętnie dzieli się tym, co ma na różne potrzeby spraw Bożych. Oby to samo można powiedzieć i o bogatszych, mających wiele i wyrzucających wiele niepotrzebnie na różne wydatki i zbytki, a mających serce i ręce ściśnięte i kieszeń zamkniętą na wsparcie potrzebne w tylu sprawach Bożych. A wszyscy mówią, że oni są katolikami. Spytaj no sam siebie, miły czytelniku, jak ty ofiarny jesteś na sprawy Boże i Kościoła Świętego. Dajesz ty co roku z tego, co ci Pan Bóg daje, choć małą jakąś cząstkę, odpowiednią do twych dochodów, na przykład na Święto Pietrze, na potrzeby Ojca Świętego, zastępcy Pana Jezusa, rządzącego całym Kościołem i mającego tak liczne wydatki, a dziś zupełnie dochodów swych przez niegodziwy rząd włoski pozbawionego.
Oprócz ofiar pieniężnych prawdziwie dobry i gorliwy katolik powinien dla miłości bliźniego, dla sprawy Bożej i Kościoła Świętego, dla sprawy katolickiej przynieść chętnie ofiarę ze swego czasu, ze swej pracy i swego poświęcenia się dla spraw katolickich, a szczególniej dla dobra i rozwoju stowarzyszeń katolickich, dziś licznie u nas w kraju już założonych, ale mało niestety rozwijających się, dla braku pomocy i poparcia ze strony ludzi wpływowych. Uczmy się działalności w sprawach katolickich od wrogów Kościoła Świętego, tak zjednoczonych i działających gorliwie ku niszczeniu dzieła Bożego. Patrzmy na Francję, co tam za straszne rzeczy się dzieją, jak wiara święta, Kościół Święty i jego słudzy są prześladowani. U nas do tego jeszcze nie przyszło, ale przyjść może. Gotujmy się łącznością zawczasu. Niech wzorem tej łączności i działalności i tego rozbudzonego życia katolickiego będą nam katolicy niemieccy. Tam, pomimo sąsiedztwa z luteranami, a może właśnie dlatego, duch katolicki jak najbardziej rozbudzony. U nas pozoru wiele, kościoły jeszcze pełne, ale życia prawdziwie katolickiego, rozbudzonego, czynnego niestety mało. Bo gdyby duch katolicki był u nas rozbudzony i był tak ogólnym i powszechnym, jak powszechnym jest katolicyzm z imienia, to czy byłoby wtedy możebnym, ażeby w miastach katolickich z ogólnego wyboru wychodzili posłowie nie tylko niekatolicy, ale wręcz katolicyzmowi i Kościołowi Świętemu przeciwni. Z tego najbardziej i najwidoczniej okazuje się to, że ogół katolicki jest u nas tylko z imienia katolickim, ale nie będący prawdziwie przejętym duchem Chrystusowym, duchem miłości Kościoła katolickiego. Jak wielka ofiarność jest w tej wierze katolickich Niemców, niech ci to pokaże przykład następujący. Jeden z badeńskich katolickich posłów pojechał do Karlsruhe, aby być przy głosowaniu w ważnej jednej sprawie. Ledwo przyjechał, otrzymuje telegram od żony. Wracaj, córka nasza bliską śmierci. Ojciec jednak nie wrócił. Odmówił swemu ojcowskiemu sercu tej pociechy, aby zobaczyć się raz jeszcze z konającym swym dzieckiem, bo sprawa Boża wymagała od niego tej ofiary. To był heroizm prawdziwego katolika, ponoszącego dla sprawy Bożej ofiarę z własnego ojcowskiego serca. Dalszym widocznym objawem działającego w nas Ducha Chrystusowego jest zachowanie przykazań Kościoła Świętego, jak to wynika z nauki Pana Jezusa i apostołów Jego, a zwłaszcza świętego Jana, powyżej przytoczonej.
Z obowiązujących przepisów Kościoła, których zachowanie najbardziej uwidacznia ducha katolickiego, a zaniedbanie ich pokazuje brak tego ducha, są trzy przepisy. Słuchanie mszy świętej w niedzielę i święta, zachowywanie postów nakazanych, komunia wielkanocna. Te trzy przykazania nie są radą tylko, ale ścisłym rozkazem, pod grzechem ciężkim i pod utratą zbawienia nas obowiązującym. Tak, że gdyby ktoś nie miał żadnego innego grzechu, jak tylko ten jeden, że raz w niedzielę lub święto mszę świętą ze swej winy lub niedbalstwa opuścił, lub raz post zakazany złamał na przykład dla względów ludzkich i umarł, broń Boże, nagle, bez pojednania się z Panem Bogiem, taki z pewnością na wieki by został od Boga odrzuconym i na wieki by zginął. A to nie za zaniedbanie mszy świętej lub złamanie postu, lecz za przekroczenie przykazania od Kościoła Świętego w imieniu Bożym i z powagą Bożą nam danego i obowiązującego pod utratą zbawienia. A jednak wśród tylu katolików, jak mało jest u nas wiernych tym przykazaniom, którzy by dla żadnych względów ludzkich od zachowania tych przykazań pod grzechem obowiązujących odwieść się nie dali i nie wstydzili się przyznać do tego, że są katolikami i że się trzymają swych zasad i obowiązków katolickich. Zastanów się, czyś i ty przykazań tych nie przekroczył. O tak, pozornej wiary jest na naszej polskiej ziemi wiele, ale żywej, prawdziwej, czynnej niestety bardzo mało. Gdyby tej żywej wiary więcej było, czyż wtedy byłoby możebnym, ażeby Żydzi żyjąc wśród nas od tylu wieków nie poznali prawdy Bożej i Chrystusowej i nie nawrócili się? Lecz niestety wielu chrześcijan gorzej żyje, aniżeli uczciwi Żydzi. Patrzmy na przykład, jak Żydzi zachowują to trzecie boskie przykazanie. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Idź w niedzielę i święta na rynki naszych miast i miasteczek. Przejdź się potem po południu po szynkowniach i ogrodach i przypatrz się działaniu i życiu chrześcijan. Czyż oni dzień święty święcą? Czyż ten dzień święty różni się od innych dni roboczych? Chyba tym, że ludzie są lepiej ubrani. A zresztą ten dzień pański to raczej dzień szatański, bo w tym dniu najczęściej i najwięcej obrazy Bożej. Gdym pisał tę książeczkę, otrzymałem list od kogoś mi nieznajomego, który właśnie o tej rzeczy obszernie się rozpisuje i proponuje zawiązanie Towarzystwa Chrześcijańskiego Święcenia Niedziel i Świąt. Prawdę pisał. Ale powiem, czyż nie mamy już takiego zawiązanego stowarzyszenia? Czyż cały Kościół katolicki, do którego się wszyscy niby katolicy zaliczają, nie jest stowarzyszeniem święcenia niedziel i świąt?
Boć przecież wszystkim katolikom mówi Pan Bóg i Kościół Święty, pamiętaj, abyś dzień święty święcił. I przyznać trzeba, że nie katolicka Anglia i Rosja daleko więcej dzień święty święcą niż my, katolicy, ale katolicy niestety tylko z imienia. Żyd tak chciwy na zarobek, jednak dla zarobku szabatu nie złamie, ani wieprzowiny jeść nie będzie, a katolików tylu dla zarobku w niedzielę z Żydem jeździ i w dni postne mięso jedzą i mówią, że oni są katolikami. Kiedy cesarz Napoleon zaprosił raz do siebie na ucztę wielu generałów, a było to w dzień postny, i podano potrawy mięsne, jeden z generałów nic nie jadł. Cesarz zapytuje go, generale, czemu nie jesz? Najjaśniejszy panie, odpowiada tenże, jestem katolikiem. Raz zszedł się w restauracji w dzień postny oficer z jednym katolikiem. Oficer jadł mięso, a katolik potrawy postne. Oficer pyta się, czemu pan mięsa nie je? A katolik na to, a czemu pan nie nosi czarnych spodni, tylko czerwone? A bo ja kawalerzysta, a my kawalerzyści mamy czerwone spodnie. A ja katolik i my katolicy nie jemy w post mięsa. Ależ to wszystko jedno, czy mięso, czy ryba, i to mięso, i to mięso. Ależ to wszystko jedno, czy czerwone, czy czarne spodnie, i to sukno, i to sukno. Kiedy my wojskowi mamy przepis wojskowy nosić spodnie czerwone i nie wolno nam nosić innych. A my katolicy mamy rozkaz od Kościoła Świętego nie jeść mięsa w dzień postny i nie wolno nam go jeść. Żołnierz zamilkł. Oby wszyscy katolicy zrozumieli i wykonali to słowo, nam nie wolno. Główny punkt, w którym najbardziej objawia się brak prawdziwego chrześcijańskiego ducha, to zaniedbanie sakramentów świętych, spowiedzi i komunii świętej. Nawet w czasie wielkanocnym Najświętszy Sakrament i Komunia Święta są jakby magnesem pociągającym dusze prawdziwie Chrystusowe. Tak jak każdy magnes pociąga żelazo, a nie pociąga kamieni, drzewa, słomy, tak Najświętszy Sakrament wszystkie dusze wierzące i pobożne ku sobie pociąga. A jak ktoś tego pociągu nie czuje, to jeden z najpewniejszych znaków, że w nim nie ma ducha Chrystusowego, że on nie jest prawdziwym katolikiem. A jednak niestety, iluż tu jest takich niby katolików, którzy ku Najświętszemu Sakramentowi najmniejszego pociągu nie czują. Najmniejszej żywej wiary, miłości, uszanowania dla Pana Jezusa tam utajonego nie mają i których katolickość polega na tym, że byli w Kościele katolickim ochrzczeni, że w młodości przystępowali do świętych sakramentów, więcej pod naciskiem przymusu, aniżeli z własnej dobrej woli, potrzeby i przekonania. A potem, wyszedłszy ze szkół, już święte sakramenty porzucili i nie idą do nich, aż znów pod pewnym moralnym przymusem, na przykład wtedy, gdy idą do ślubu, a potem znów aż przed śmiercią, pod wpływem strachu, a nie wiary i miłości.
A i wtedy, jeśli w ogóle tę łaskę od Pana Boga otrzymają, czynią to w ostatnich dopiero chwilach, kiedy na potrzebne przygotowanie się ani czasu, ani sił już nie staje. I to ma być życie katolickie, mające być przygotowaniem do wieczności. To ma być pracą nad wiecznym zbawieniem duszy, pracą nad zdobyciem nieba, nad zebraniem zasług na całą wieczność. I można o takich powiedzieć, że tacy wierzą w Pana Jezusa, że wierzą w boską Jego naukę, w Jego obecność w Najświętszym Sakramencie, kiedy całe prawie życie tym Jezusem, Jego przykazaniami i Jego obecnością w Najświętszym Sakramencie gardzą. Czy tacy wierzą, że kiedyś przed tym samym Jezusem, zaraz po śmierci swej, na sądzie Jego staną, aby od Niego otrzymać wyrok nieodwołalny, albo wiecznego zbawienia, albo wiecznego potępienia? To też najczęściej, jak nas uczy smutne doświadczenie, tacy jak żyją, tak i umierają, zwykle śmiercią nagłą, bez świętych sakramentów i na wieki giną. Brak tej żywej wiary w Pana Jezusa i w Jego obecność w Najświętszym Sakramencie objawia się u takich i w całym ich zachowaniu się wobec Najświętszego Sakramentu, czy to w Kościele, w chwilach najpoważniejszych, jak na przykład podczas podniesienia lub błogosławieństwa Najświętszym Sakramentem, czy też w procesjach lub wtedy, kiedy przypadkiem spotkają kapłana idącego z Najświętszym Sakramentem do chorego. Katolicy prawdziwie wierzący nie wstydzą się wtedy wedle przepisów Kościoła uklęknąć i cześć należną Bogu, sędziemu swemu oddać, a inni ledwo pół kolana zegną, albo tylko głowę schylą. Jak to ludzie cześć oddają ludziom, a czci Bogu należnej oddać nie chcą. I to najczęściej przez wzgląd ludzki, żeby ich nie miano za pobożnych, za dewotów. Oby tacy pamiętali na straszne słowa Pana Jezusa. Kto by się wstydził mnie i słów moich przed ludźmi, tego się Syn Człowieczy wstydzić będzie, kiedy przyjdzie w majestacie swoim i ojcowskim i świętych aniołów. Piękny przykład swej wiary dał nam obecny król hiszpański Alfons trzynasty. Oto niedawno temu, już po koronacji swej, kiedy jechał powozem, znalazł kapłana idącego pieszo z Najświętszym Sakramentem. Król wtedy, naśladując przykład Rudolfa z Habsburgu, wysiadł z powozu, uklęknął i oddał swój powóz królewski kapłanowi, niosącemu króla królów, a sam piechotą szedł za powozem, aż na miejsce, gdzie chory leżał. Oby wszyscy ten przykład naśladować chcieli.
Kiedy wspomniałem tu o wstydzeniu się swej wiary dla względów ludzkich, to choć słówko jeszcze o tym napisać pragnę. Ten fałszywy wstyd i wzgląd ludzki, dla którego się swej wiary wstydzą, jest niestety częsty i bardzo częsty. I tak na przykład, kiedyby który Polak był w towarzystwie Niemców lub Moskali, którzy by na narodowość polską napadali, to wtedy, jeśli w nim choć odrobinka jest miłości swej ojczyzny i poczucia swej godności, to każdy oburzy się i powstanie w obronie swej ojczyzny i narodowości. A kiedy w obecności jego bezbożnicy lub niedowiarcy napadają na wiarę świętą lub Kościół święty, na obrządki religijne, na pobożność, na cnotę, o jak rzadki jest wtedy, który by miał odwagę nie bać się ludzi i ich względów, nie wstydzić się swej wiary i swych przekonań i stanął w ich obronie. I czyż tacy są prawdziwymi katolikami? O takich słusznie powtórzyć można słowa Pana Jezusa. Ten lud czci mnie tylko ustami, a serce ich daleko jest ode mnie. Dlatego to Pan Jezus w proroczym duchu powiedział straszne słowa. Syn człowieczy, gdy przyjdzie na sąd, czy znajdzie wiarę na ziemi? Oby więc ta książeczka przyczyniła się do tego, aby wszyscy poznali prawdziwość świętej wiary katolickiej i pokochali tę prawdę, aby ci katolicy, którzy są katolikami tylko z imienia, a nie z przekonania głębokiego i życia prawdziwie katolickiego, poznali swój błąd i rozpoczęli życie nowe, życie prawdziwie katolickie. Daj to, Panie Boże. Koniec części siódmej. Ostatniej. Drogi słuchaczu, jeśli chcesz, aby kanał istniał, aby pojawiały się na nim kolejne perły literatury katolickiej, jeśli skłania cię do tego serce i chcesz moją pracę wspomóc finansowo, szczegóły jak to zrobić zamieściłem w opisie odcinka. Ad maiorem Dei Gloriam.